Eee, Józefa.
No on jest w tym klanie.
Zombiaków?
Dobra, fura jest.
A on to on...
Ja z pały będę bił zombiaków, nie będę.
Jak farmić macy?
A Joseph wraca, ale fura stary.
Nie, tu się nie farmi moc.
Co masz?
Ej, Gyzio, weź podnieś ręce pod C surrender, bo chcę coś sprawdzić.
Pod czym?
Eskuję cię.
Ty.
A uważaj, Gyzio!
E!
Zrespił ci się zombie.
Jak dołączyć do was?
Ja jesteś na serwie?
No.
No to zaproś go, zaproś go, weź mu tam parę.
E, zaproście. Czekaj, tylko muszę, muszę wy, wyjść, wyjść, wyjść. A nie, ja jestem z wami.
Players.
Ja jestem z wami.
Wyjdź z tego, wyjdź z tego.
Quertia. Quertia Play.
Ja jestem z wami.
Okej, rozumiem, rozumiem.
To nie mogę go zaprosić, mam tylko multi.
No bo jestem z wami, idioto.
No ale nie ciebie, Mikołaja!
A.
Mikołaj gra.
Nie mogę go zaprosić, nie mam tej opcji.
Czekaj, a gdzie wy jesteście?
No bo nie, on jest w klanie już, musi wyjść z klanu. Weźcie mu powiedzcie, jak się wychodzi.
A, no to G, potem y, to information,
Ja.
Chodź, Gyziek.
groups i tam leave.
A to czy dobra.
Ak accept, accept, accept.
Gdzie jest wejście na górę?
Nie, akceptuj.
Kurwa, zombie mnie za...
Git.
Tu masz, załóż sobie sweter tutaj na łóżku masz.
Po chuj mi sweter.
A gdzie wy jesteście?
No będziesz miał więcej miejsca. No w tym i...
A, w tym. Nie, Kati Burdu.
Tu w ogóle typ był jakiś. Spróbowałem, ale nie, nie, był zbyt daleko, żebyśmy go w ogóle zabili. Ta snajpa moja nie ma takiego zasięgu.
A, a to był jakiś koks, czy kto?
A zarałkuję, to zobaczysz.
O kurde, krwawie!
<laughs>
S?
Tylko się nie wywal, bo
O kurde.
Bij go tą pałą.
się nie tepnę i nie zbiorę twojego lutu.
Ej, a Mikołaj, co z Mikołajem?
No nie wiem, ja go nie mogę zaprosić, on musi
O, chyba.
E, m- powiedz
opuścić, mówiłem mu jak.
Ej.
Mikołaj, e, Mikołaj, wyszedłeś z tego?
No ale to trzydzieści sekund.
A no ta, bo tu musi, bo tu jest ten cooldown.
No to poczekaj.
O, sia. Dany co przyczajony dziomo jest.
Czemu ty masz telewizor w ogóle na łbie?
A co cię to?
O kurde.
Nie wiem.
Powiedz mi, powiedz mi, do czego jest ci potrzebna ta
Telewizor na łbie.
Co ty masz fuck yourself, Putin?
informacja?
No bo miałem kiedyś taki nick.
O Kitin.
Co?
Ej, Gyzio, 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 yy, znaczy Józef, popatrz na mnie.
O. A. A gdzie jesteś w ogóle?
Ty, to musi być nieźle odporny.
Telewizor na łbie.
Ty, pociąg szukamy, dawaj.
No. Przecież on
Może
On mógł tam
nie wiem.
kupię, ej, ja kupuję w ogóle helikopter.
wjechać?
A masz te gaskany?
No jest, to telewizor masz.
Gaskany, ja nie miałem, nie, ktoś miał te gaskany.
Eee, ja mam.
Weź je na ładu, helkę kupię i będziemy latać.
Frajerze. Ej, czekaj, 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 czekaj. Ja nie kupuję.
Dobra, zaproś, zaproś, zaproś.
Bazę mieliśmy budować, najpierw trzeba chyba bazę.
Zaproś, zaproś go, zaproś go.
Ej, daj, daj ktoś jedzenie, daj ktoś jedzenie, bo się wywalę za chwilę.
Nie budujemy bazy, nie chce mi się. Mamy tyle czasu. No to idź do... Ja mam, Mikołaj, dla ciebie kamizelkę kuloodporną.
Zaprosiłem.
I tepnij się, Mikołaj.
Tam będziesz miał w tym, tak samo jak żeś opuszczał, to tam.
Dobra, mam, mam.
Zostaw mnie, geju. Daj mi ktoś jedzenie, bo, bo się wywalę za chwilę.
Nie ma tu chyba. No może tam.
A pierdolę, masz tu batona.
A ja mam w ogóle jedzenie jakieś?
Trzeba było zbierać. Camp Samara. O kur... Camp Samara, a gdzie to jest? A, tam.
Gdzieś na południu zawsze są kampy. Dołączył Mikołaj?
Nie, jeszcze nie.
Zapraszałem.
Dołączył, ej, weź tepnij do... Mikołaj, wpisz ukośnik cypyry, spacja, Zetrix.
Już się do mnie tepa.
Ja już rzucę do...
A, okej, okej, rozumiem. A wpisałeś kit policjant?
Dobra, nie ma tu.
Ale mamy team.
I tak można grać w
Tylko że...
Quert na Camp Belaja jest.
Unturned. No można wołtować!
O.
Dobra, tu nie ma, chodź po tym, po tym.
A wołtujcie sobie właśnie!
Co?
Kacpi, wołtowałeś, żeby broń dostać?
Wotę.
To.
O.
Ukośnik wotę, dosta- będziesz mógł dostać broń.
Akcent.
Tylko musisz tam zawołtować na serwer.
O, elo, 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 Napoleon.
Siema Mikołajek. Rudobrodacz.
Mikołajek.
Jaki reward?
No ukośnik reward, będziesz mógł odebrać broń.
Kurde, jedzenie potrzebuję, bo się wywalę za chwilę.
Tak, serwer jest zgarnięty.
A za gwałt zrobiłeś to?
O kurwa, zombiak
Głos.
Ktoś tu strzela!
Mikołaj, nie strzelaj do zombie!
Jaki?
Zabi zombie tylko z broni e, białej zabijaj. Z broni białej!
Ej,
Kliknij jeden, Mikołaj.
ej, jak chcę zawołtować, to ten szary przycisk Steama.
Tak, musisz się zalogować przez Steama i zawołtować.
No.
Żeby logujesz się po to, żeby wiadomo, że to ty się, <laughs> że to twoje konto.
Jak mi ukradną konto, masz bana.
Nie mam bana.
Siema Mikołaj.
Masz bana.
Nie.
Na pewno, Singing Throat Steam, szary taki.
No tak!
Dobra. Zaloguj. Y.
No ja nawet wołtuję, kurde, tak bana byś dostał, naprawdę.
Gdzie to jest? Thank you for...
Kurde!
A, już chyba zawotowałem.
I ukośnik reward wpisz.
A. Ukośnik reward.
O tej śmieci oddawaj tego batona.
O, calling card.
Nie.
O, to git broń.
Właśnie jeden.
Tylko że muszę coś wywalić.
Zanim.
Czekaj, to wywalę tego, tego.
No koszulka.
No. Ale złomiarz.
Idziesz z nami, Daniel, jutro na dwór?
Nie.
No, po co mam wychodzić, to mogę grać w turle.
Ja nie będę grał w Unturned. Mam lepsze rzeczy do roboty.
On, a no tak, w, Re, w Red Dead Redemption.
Lepsze życie do roboty.
Nie, nie gram od dwóch dni.
Generał Hearts of Iron.
I remont.
No jak to nie chcę?
Już się oduzależniłem. Nie bitowałem horse od dwóch dni.
A społeczniaku jest.
Ej, czemu nie mogę w ogóle rewarda? Jak to rew odebrać tę nagrodę? Zagłosowałem.
Wyjść na dwór, a społeczniaku.
Ja nie jestem aspołecznie.
Jesteś.
Nie.
Nie chcesz się spotykać z nikim.
Bo mi się kurde nie chce wyjść, będę musiał jechać do was w ogóle.
Przecież mi, przecież podjedzie pod ciebie Mikołaj.
No zajebiście.
No, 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 no.
Ty, bo to ogółem była fura, tylko ona mi się zbagowała i nie da się wyjechać.
No.
Ej, Mikołaj, masz kamizel- chcesz kamizelkę?
Gdzie?
Kuloodporną?
Daj.
Już, ale teamek. Trzech nobów.
Ej, kupuję helikopter, patrzcie na to.
Jak trzech nobów.
Nie, to się źle skończy. Przecież się wywalić, nie umiesz latać.
No jeszcze Joseph.
I umiem, przecież latałem już z kimś tam.
No ze mną. I
Czym jak się zaraz.
Tak, w krzaku siedzi.
przewróci, i, prze... <laughs> I przewróciłeś ten...
Nie, to była wina, że paliwa nie mieliśmy.
Co to za debil w krzaku siedzi?
Prawda. A jaki ma nick?
Ah, ah. A jestem?
Byzio. Daj ktoś ten witaminki, bo się za chwilę wywalę od radiacji.
Nie, ja nawet nie mam.
Zabrałeś mi batona śmieciu, zdychaj.
Czekaj.
Kurde, muszę się zalogować, a jak mam się zalogować na to gówno?
E, witaminy powiadasz. Czyli co, antybiotyk czy witaminy?
No, no obojętnie.
O,
Witaminy, antybiotyk. Daj mi te dwa.
A może, a może być to Purifying Tablets?
kurw! Jakie gówno!
Eee, nie wiem, daj byle co, ale ważne, żeby było więcej niż jeden.
Co wy robicie?
No nie wiem, masz co, zobacz.
Nic.
Jak, jak mi to zmniejszy, bo to ma... O, dzięki.
Ja jednak nie kupię, bo gra kur...
Ma się patrzeć.
Jebany Steam mi nie działa.
Tego mam trochę tu ogólnie. Ja mam wciul tych jakichś syropów, witaminek, matezbierałem.
To mi... Ej, ktoś ma kamizelkę kuloodporną, jak ktoś chce, tu jest w tym domu.
Ała!
Weź kup y, Kacpi helikopter, bo ja nie mogę.
Nie?
Helikopter?
Nie ma kasy nawet.
Helikopterem latać?
Tu się da samolotem.
O, a to było.
Się da samolotem,
To weź
O, jestem zalogowany.
odrzutowcem.
odrzutowcem.
Nie, bo to jest jednoosobowe.
A, no to samolotem.
Ale to zależy. Bo to jest kilka modeli.
A to zależy ile pali.
<laughs> No nie umiem tym latać, ja się rozbiję pewnie.
Nie wiem, jedziemy? Czy tu jest miejsce na pięciu, czy na czterech tylko?
Ja kupuję helikopter.
No to...
Tylko żeby to było pięciomiejscowe.
Da, Gy- Gyzio i Mikołaj idą z buta.
No ta, bo mięsarnia.
E, no, Bambiki.
Kacpi. Zetrix będzie se samol tym swoim helikopterkiem zasranym.
No właśnie chyba Bambik powinna wybierać.
Kupiłem to?
No tak.
Jedź na lewo.
I cała salwa!
Podjedź.
Pu, pu.
Ja, Daniel, wsiadaj.
Jak on ma? Te cztery miejsca są.
No i gdzie jest ten twój helikopterek?
No to pan. Gdzie jedziemy, gdzie jedziemy, gdzie jedziemy?
Ja nie wiem jak kupić.
Na lewo, na lewo, na lewo.
No to to zombiaki są.
Dobra, przejedź je najwyżej.
Jak ktoś wyciągnijcie... Nie, ja się bo...
Jak coś kupić? Buy i wpisać?
Nie, nie, nie. Ja się boję jeździć z Gyziem. Szczególnie, że to ma czternaście procent paliwa.
O nie.
Uuu, patrzcie na to!
No i co?
Patrzcie na to!
Idę.
Nie zesa się. Jedź tam po tej, le, jedź po tej linii tej pociąg tej.
Spójrzcie na tą bestię!
Bestia, meanwhile bestia.
Spójrzcie na to! Kurwa zombie.
Jak coś to ja, jak coś to ja.
O nie, ej, bo są zombie te. Specjalne. Jak da...
<laughs> Ty, Daniel, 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 uważaj.
Jedziemy z Józefem. Ej, bo mamy jedenaście procent na aucie.
Daniel!
Ej, my jak?
Co? A! Lećcie do helki wszyscy!
O i chodźcie, jedź, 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 jedź.
Ale oni sobie polazli.
Weźcie ich, zabijcie! Zabij,
No on podleci
Czekaj, czekaj,
strzelaj do nich.
pod nas, podleci pod nas Józef.
czekaj, czekaj, czekaj.
Jak nas...
Chodźcie do helki! Gdzie wy jesteście?
No to
No jedź.
Oni pojechali w ogóle.
dupie tam. Jedź, je, leć tym swoim gruzem.
Chodź, Kacpi, od tych idiotów.
No przyleć pod nas, a zaraz nam się paliwo skończy.
Ej, dawajcie na Moskwę, na Moskwę.
Tylko masz gaskana załadowanego?
Ty, na lewo.
No, nie.
Wejdź, pojedź na to Workuta i Unczą.
Czekaj. Zero, zero, zero.
Chodź, polecę! Zobaczysz!
Czekaj, czekaj na mnie, chuju.
Na Moskwa lecimy?
Jest pod nami na mapie.
Lecisz, lecisz, lecisz!
Nie, na, na, na to Workuta coś tam, to jest ta baza z pociągiem, może tam być.
Mikołaj?
Ja to?
No.
O, dobra. Jak...
Nie, dobra, dobra, Mikołaj.
Patrz, Mikołaj, to! Tylko ja nie umiem lądować!
No tam.
No Daniel!
<laughs> Nie, Mikołaj!
Ej!
Ale próbuję wylądować, tylko módlmy się, że...
Nie, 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 nie.
Jak się ląduje?
Dawajcie, dawajcie na tą bazę.
No, S.
Dawajcie na taką bazę.
No to cimno.
A, my się rozbijemy. Patrz jak, patrz jak czyste lądowanie.
Tak, czyste, no. Na dziób, na dziób.
Na dziób.
Właź tu szybko, shiftem! No Mikołaj! Ja pier...
Mikołaj!
No i może będzie droga zara jakaś.
F, F! F!
No nie, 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 Mikołaj, rozwalą nam za chwilę to.
Że jest powiedzieć... Co mamy zombie na...
Tutaj taka dróżka powinna być. Na lewo.
Przeciąłem je wszystkie.
O tu.
Ale F czy Shift? Halo!
Tu się la...
Czemu odleczy, odleczyliście beze mnie, chuje?
Przecież jesteś u nas.
Haha. Dobra.
My się rozbijemy.
Kurwa, halo, czemu nic nie widzę? Gdzie jestem?
<laughs> Ja też nic nie widzę.
Gdzie?
Jedzie, dobra, chodź z buta, chodź z buta.
Zaznaczcie mi na G P S, gdzie mam lecieć.
Czekaj, gdzie jesteś?
No masz, na różowo, na różowo.
A, na lewo tam.
dwa osiem pięć, dwa osiem pięć.
Tam. Na lewo.
Dobra.
Co tam jest?
O kurde.
Czemu jest w ogóle noc?
No Moskwa, Moskwa, Moskwa.
Czekaj, czekaj, Józef, czekaj, Józef.
<laughs> Nie no, ja nie umiem latać.
To jest noc i pada deszcz, chłopie, nic nie widać.
Jak zjeść batonika?
Aż burza jest.
Kurwa, pioruna no.
E, prawym i, e, i equip i sobie opierdziel.
O nie! Ej, beczkę robimy? Robimy beczkę?
Nie, ja za chwilę wychodzę.
Tak, to jest.
Gdzie my
I sobie lewy
Nie, nie,
jesteśmy?
zjesz.
Mikołaj, nie bij, nie bij, nie bij, bo, bo się
E, e, e.
Ej, gdzie my jesteśmy?
ten, H P.
A ja nie poleciałem gdzieś bardzo wysoko? Czekaj, muszę wylądować.
W ogóle lecisz do tyłu, idioto.
Jak do tyłu?
No do tyłu.
<laughs> Do tyłu. Spójrz sobie na mapę.
Szybciej biegasz.
Oj, ty, o, do góry nogami leci jesteśmy!
To ja mam perki zboostowane.
Czekaj, muszę niżej podlecieć.
Tu powinna być baza
Ej.
Nie no, to nie był dobry pomysł.
zara.
Po, point of view czujemy się jak Kobe Bryant w ostatniej podróży przed śmiercią.
<laughs>
No!
O, i nagle drzewo bez kitu.
Uważaj na zombie, bo one są teraz mocniejsze.
Nie, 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 nie.
A spały lepiej.
Nie, jesteś upośledzony,
Ty, pociąg chyba mamy.
No to jakby
serio.
Tak.
nie było nocy, Mikołaj by nie obił tych zombie.
A.
Gdzie my się wywaliliśmy?
No na J K P.
Ja, nie wiem, mnie zombie zone-shotował na dwa strzały, rozumiesz? Padłem na dwa strzały od zombie.
Pociąg.
Ci debile odjechali w ogóle. Widać, że Grzesio i Józef Bratan upośledzące dwa.
Dobra. Dobra, zamknij się tam swoim helikopterem Al-Kaidą.
Sam zamknij się.
Wyjdź do mięsarni, sprzedawaj parówki.
Nie no.
<laughs> Nie mogę.
Przecież jedyną parówkę.
Czekaj, tepamy do Mikołaja.
Co?
Nie mogę. Mam trzysta sekund.
Dawaj, chłopie, siadamy do ciężarówki. A to jest pociąg.
Nie no, Daniel.
O, a Piotr Pilecki w
A pociągu jednak, to jakiś fejor.
Okej.
No pewnie jest na samym końcu.
Mm.
A wy przylecicie do nas kiedyś?
Ja jestem
Nie?
Nie mamy helikoptera.
Bo wybuchnął?
Plecy, plecy, plecy.
Haha.
No nie, no jakby nie była noc, po co? Czemu, czemu w ogóle noc jest? Nagle zaczyna, jak ja kupuję helikopter, zaczyna się jakiś sztorm ogromny.
No bo gracie nie lubi.
To to.
Burza wszechczasów. Mikołaj, zaakceptuj, wpisz ukośnik T P A.
O, dostałem!
Gdzie ja jestem w ogóle?
No nie mogę teraz znowu.
<laughs> Nie wiem, chodźmy po itemy, bo ja miałem tam... To... Lub od nowa gramy w ogóle.
Zeda mam.
Co masz?
Nie wiem, ci też...
Nie no, ale nie mogę być gorszy od Josefa, no. Przecież Joseph to taki noob.
Okej, lecimy... Okej, ja... Lecimy do bazy wojskowej.
Ile to krwawienie trwa?
Ta.
Dres,
Nie, cały czas.
Nie mogę.
musisz uleczyć się dressingiem.
Kurde, myślisz, że krwawienie się ten... Dopóki się nie wykrwawisz, tyle trwa.
Mikołaj się wywalił od zombie. Jeszcze...
Tam się, bardzo.
Uważaj zombie, uważaj zombie.
Nie wiem, ja myślę.
O, Daniel tu jest, o. Ja się do niego tepam.
Jak mam wyjść z tego? A.
Nie no, my straciliśmy już te itemy.
No.
To był pierwszy.
Co się dzieje?
Ale tak gówno mnie.
Mogłem już wyskakiwać. Przynajmniej bym nie zdechł.
No, a jak my się rozbiliśmy?
No,
Bo kurde, ja nic, ale...
No, o drzewo, bo zahaczyłeś tym tylnym.
Bo ja nic nie widziałem, było tak ciemno.
Rozwaliliście, Boże.
mówiłem wam, czuliśmy się jak Kobe Bryant. I nagle było.
No.
No, nic nie było widać.
Tylko, tylko my mogliśmy się zespawnować.
Ostatni lot życia.
O, daj, mogę klepać.
No, a już niestety nie.
Okej, co robimy?
<laughs> Gdzie gra?
Ty, Gyzio, co, co, czemu ty grasz w FIFA?
<laughs>
No idę w FIFA.
Aha.
Ja pierdolę, ten zjeb.
No gdzie byli?
No więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie.
Weź quituję, wystarczy. <laughs> Koniec odcinka.
<laughs> Siema.
Elo.
O, widzę już Josefa Brata.
Nie no, nie gramy w Unturned. Koniec Unturned już na zawsze.